Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie 1.1, ale najpierw zapoznajmy się z podstawową treścią zadania. Dana jest rekurencyjna funkcja przestaw, której parametrem jest nieujemna liczba całkowita. I tutaj mamy naszą funkcję, w jaki sposób ona działa. Uwaga! Operator mod oznacza resztę z dzielenia, natomiast div część całkowitą z dzielenia. I teraz treść zadania. Uzupełnij tabelę. Wpisz w drugiej kolumnie wynik funkcji przestaw n dla podanych wartości argumentu n oraz wpisz w trzeciej kolumnie liczbę wywołań funkcji przestaw łącznie z pierwszym wywołaniem z parametrem n. I tutaj mamy naszą tabelę, którą będziemy wypełniać. Aby najszybciej rozwiązać to zadanie, najprościej będzie przepisanie naszej funkcji rekurencyjnej do programu Python. On sam poda nam prawidłowe wyniki działań oraz liczbę wywołań w tej funkcji. Przejdźmy do programu. Otworzyłem nasz program w taki sposób, aby był widoczny zarówno program oraz treść zadania. Możemy zająć się pisaniem naszego algorytmu. Zanim to zrobię, stworzę sobie jeszcze tylko jedną zmienną, która będzie zliczała, ile została razy wywołana funkcja rekurencyjna. Nazwę ją sobie ile i przypiszę jej wartość 0. Teraz przepisujemy naszą funkcję przestaw, czyli def przestaw i ta funkcja ma przyjmować parametr n, dwukropek enter. Czyli tworzymy zmienną r i jej przypisujemy wynik działania liczby n modulo 100. Działanie modulo w programie Python to symbol procenta. Teraz kolejna zmienna a, której przypisujemy wartość zmiennej r dzielenia całkowitego przez 10. Dzielenie całkowite w Pythonie to dwa ukośniki. Teraz zmienna b, której przypisujemy zmienną r modulo 10. I jeszcze jedna zmienna n, której przypisujemy tą samą zmienną dzieloną całkowicie przez 100. Aby nasza zmienna ile mogła funkcjonować w ramach naszej funkcji przestaw, musi ona być globalna. Dlatego ustawiam naszą zmienną ile jako globalną. I teraz możemy zwiększać wartość naszej zmiennej ile za każdym razem, kiedy ta funkcja się będzie wywoływała, nasza zmienna ile będzie zmieniała wartość o 1. Czyli wystarczy zapisać, że ile plus równa się 1. Taki zapis będzie zwiększał wartość naszej zmiennej przy każdym wywołaniu o 1. Teraz mamy w naszym kodzie jeżeli, czyli w języku Python będzie to if.
n ma być większe od zera, wówczas zmienna w ma być równa a dodać 10 razy b dodać 100 razy naszą funkcję przestaw z parametrem n. W przeciwnym razie, czyli kasujemy wcięcie else, jeżeli, czyli if a ma być większe od zera, zmienna w ma być równa a dodać 10 razy b. W przeciwnym razie, czyli znowu kasujemy wcięcie else, zmienna w ma być równa b. Na koniec, jak widzimy, funkcja zwraca zmienną w, czyli kasujemy dwa wcięcia, return w. Pora sprawdzić, czy nasz algorytm poprawnie wykona działanie dla naszej zmiennej n, czyli print, przestaw, przekazujemy naszą liczbę 31, 64, 98. Jako drugi parametr funkcji print wywołamy sobie wynik naszej zmiennej ile. Uruchamiamy i rzeczywiście nasza funkcja działa poprawnie. Będzie to liczba 13, 46, 89 i liczba wywołań wynosi 3. Sprawdźmy teraz, jaki wynik byłby dla drugiej zmiennej n. Podmieńmy sobie naszą liczbę. 43, 65, 76, 88. Uruchamiamy i prawidłowy wynik dla tej funkcji byłby 34, 56, 67, 88 i liczba wywołań 4. Trzecia liczba 15, 400, 57, 10. Uruchamiamy i wynikiem byłoby 14, 575, 01 i liczba wywołań 5. I ostatnia liczba 99, 88, 77, 66, 55, 44, 3, 2, 1. Uruchamiamy i prawidłowy wynik to 98, 97, 86, 75, 64, 53, 412 i liczba wywołań 8. Oczywiście, gdybyśmy mieli więcej czasu, warto by było przeanalizować dokładnie, w jaki sposób działa nasza funkcja rekurencyjna. Ale chociaż zobaczmy, co ona powoduje.
Jak możemy zauważyć, na tym ostatnim przykładzie zamienia parami dwie ostatnie cyfry. Czyli jeżeli mieliśmy liczbę 21, to w wyniku mamy 12, czyli cyfra jedności staje się cyfrą dziesiątek, a cyfra dziesiątek cyfrą jedności. Czyli tutaj mieliśmy liczbę 43, dlatego tutaj mamy 34. Tutaj mieliśmy liczbę 54, dlatego mamy 45. Tutaj mieliśmy liczbę 65, dlatego mamy liczbę 56. Tutaj mieliśmy 76, dlatego mamy 67. 87, czyli 78. 98, czyli 89. I cyfrę 9 nie przestawialiśmy, ponieważ jest to liczba jednocyfrowa, a zamienialiśmy miejscami liczby dwucyfrowe. Mam nadzieję, że to rozwiązanie będzie dla Państwa zadowalające. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.